Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to kolejna piątka moich ulubionych gier wszechczasów i jest to edycja 2025. I dzisiaj zaczniemy sobie od miejsca 40. I na moim miejscu 40 jest po prostu gra Kelp. Macki kontra szczęki. I jest to gra tylko dla dwóch osób. Jest to taki pojedynek ośmiornicy oraz rekina. Jest to prosta gra, natomiast mamy tutaj właśnie dedukcję i zabawę w memory, jeśli chodzi o rekina, bo on musi zgadnąć, gdzie znajduje się ośmiornica. Zasady są proste i wszystko zależy od tego, jak właśnie bardzo agresywnie będzie grał rekin i jak bardzo agresywnie będzie grała ośmiornica. Mimo że widzę taki mały problem w tej grze, a mianowicie to, że rekin jest troszkę bezradny, gdy nie ma czerwonej kości, bo on wtedy nie jest w stanie zaatakować ośmiornicy, natomiast oczywiście może kupić sobie te czerwone kości w kartach, ale to jest tylko taki mały mankament, bo jedna moja rozgrywka taka była, że byłam troszkę bezradna, będąc rekinem, no kiedy nie miałam właśnie czerwonej kości, bo karty rekinowi no po prostu nie przychodziły takie, jakie by chciał. Natomiast bardzo chciałam docenić tę grę, bo jest bardzo ładnie wykonana. Mamy takie płytki rodem wyciągnięte z Mahjonga. Spotkaliśmy się z takimi płytkami w grze Zamek Smoków. Mamy też bardzo ładną figurkę rekina, w ogóle też ładnie namalowaną planszę oraz karty, także wykonanie tej gry jest bardzo ładne. Natomiast sama gra też jest przyjemna, szybka. Bardzo doceniam gry, które nie są na punkty. Mamy tutaj asymetryczne umiejętności ośmiornicy oraz rekina, bo inaczej gramy rekinem i inaczej gramy ośmiornicą. I to jest właśnie bardzo fajne i cieszę się, że są po prostu gry i zawsze warto docenić takie gry, które no nie są na punkty, bo najwięcej gier jest właśnie na punkty, a tutaj po prostu sobie gramy w taki sposób, żeby rekinem zjeść ośmiornicę, albo żeby nasza ośmiornica zjadła 4 pokarmy, 4 żywności i ona wtedy również wygrywa. Także mamy takie trzy możliwości właśnie na zwycięstwo, albo jeśli rekin zje ośmiornicę, albo jeśli rekin się wyczerpie, czyli już wszystkie kości na torze zmęczenia będą ułożone właśnie na tym torze zmęczenia, albo trzecia możliwość, jak ośmiornica zje wszystkie 4 pożywienia, bo taki jest właśnie jej cel. Także ja po prostu chciałam tę grę docenić, że jest taka ciekawa, innowacyjna i że nie jest na punkty, no i przede wszystkim przyjemnie mi się w nią gra. Nie za każdym razem dobrze się bawię, grając w Kelp. Na 49. miejscu jest po prostu gra Brzdęk. Z tym, że ja teraz mówię ogółem o serii Brzdęk, bo ja lubię tę grę naprawdę. Podoba mi się to, że my sobie tam chodzimy naszym miplem. Właśnie jeśli chodzi o Nie drażnij smoka, to mamy tutaj taki klimat fantasy, a jeśli chodzi o Brzdęk w kosmosie, to mamy taki klimat kosmiczny i ja akurat Brzdęka w kosmosie to najbardziej lubię. Jakoś tak mi wyjątkowo bardziej przypasował właśnie ten Brzdęk w kosmosie. No i właśnie tutaj podoba mi się ten system, że my po prostu chcemy poruszać się tymi kartami. Mamy na tych kartach w ogóle fajne opisy, często takie zabawne opisy na tych kartach.
Poruszamy się właśnie, zdobywamy artefakty i chcemy jak najszybciej właśnie zdobyć atrakcyjny artefakt, a następnie wyjść na powierzchnię albo uciec z takiego statku właśnie kosmicznego, w zależności w jaką część właśnie Brzdęka my gramy. Teraz jest jeszcze Brzdęk Katakumby. Ja niestety w niego nie grałam, bo chciałam go owszem kupić, a na razie się wstrzymałam, bo mam właśnie te dwie części Brzdęka. A ja mam mały problem, mimo że jest ta gra przeze mnie bardzo lubiana, to ja mam troszkę mały problem z Brzdękiem, a mianowicie chodzi mi o to, że jeśli ktoś będzie <clears throat> się upierał, żeby szybko skończyć grę, no to niestety potem taka osoba może no grać byle jak i ona może po prostu zepsuć troszkę rozgrywkę pozostałym osobom, że po prostu te osoby będą się starać, będą się daleko przemieszczać w tych naszych lochach, w tym naszym kosmosie, a może się zdarzyć gracz, który po prostu będzie chciał szybko skończyć rozgrywkę i weźmie byle jaki artefakt, szybko wyjdzie na powierzchnię, jeśli chodzi o Brzdęka Nie drażnij smoka, no i będzie chciał wykończyć pozostałych swoich tam wrogów, którzy tam jeszcze się starają i łażą sobie po tych lochach. Także ja nie lubię w grach, kiedy gra jest uzależniona od tego, jak się zachowuje ktoś inny. Czyli ktoś może szybko chcieć skończyć grę Brzdęk. Dlatego troszkę nisko umieściłam ten Brzdęk, bo na 39 miejscu, ale chcę właśnie docenić tę grę z tego powodu, że ta cała seria jest bardzo fajna, jest dużo dodatków do Brzdęka, mokra robota i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę fajna seria, ja ją bardzo lubię. W każdym razie podoba mi się budowanie talii, przemieszczanie się po planszy, szukanie artefaktów. No i ogółem, tak jak mówię, seria jest bardzo fajna. Na 38 miejscu jest po prostu gra Bitoku. Ja tę grę od początku bardzo polubiłam, mimo że na początku myślałam, że no po prostu przerośnie mnie oglądanie tej planszy, bo to jest chyba najbardziej kolorowa i przesycona elementami plansza w grze planszowej. Oczywiście, że są inne gry, które też mają bardzo dużo elementów i dużo tam zasad i dużo ikon i wszystkiego, natomiast w Bitoku to tutaj mamy no rzeczywiście na początku taki przesyt, że nas to troszkę przytłacza, ale potem jak już to pojmiemy, no to to jest taka no fajna gra. Ja przede wszystkim ją polubiłam przez to, że ona jest właśnie tak kolorowa, że ona ma klimat japoński, że ona jest taka z dużą ilością interakcji. Oczywiście jeśli gramy w dwóch graczy, to tej interakcji jest troszkę mniej, natomiast ja uważam, że gra wcale nie jest gorsza, ani wcale nie traci aż tak dużo, bo my nadal mamy te same mechanizmy, jedynie co się zmienia to, że my po prostu aż tak się nie bijemy o te nasze pola, bo my mamy tu dice placement, a dice placement to ja bardzo lubię. Ja kiedyś wyraźnie mówiłam o tym, że ja lubię grę Ganges, bo w grze Ganges też mamy kosteczki, worker placement, dice placement i tutaj też jest właśnie coś takiego jak dice placement, a ja właśnie najbardziej lubię właśnie worker placement, dice placement i tutaj mamy fajny mechanizm, że umieszczamy kostki na naszej planszy, mamy bardzo dużą sałatkę punktową, bo my tutaj w różny sposób zdobywamy punkty, czy z budowania budynków, czy z zdobywania ważek, albo nasz pielgrzym sobie podróżuje na samej górze planszy, albo zdobywamy karty yokai, walczymy o przewagi na torach, chociażby takie cebulki, co my tam mamy. W ogóle jest dużo takich japońskich nazw i mi się to po prostu podoba w tej grze, że ona jest taka piękna, kolorowa, z taką dosyć interakcją, też troszeczkę powiedzmy, że negatywnej interakcji, bo tam możemy komuś coś zająć, jakieś te pole, które ktoś by inny chciał, no ale wiadomo, no my też patrzymy na siebie, więc gramy dla siebie, bo my chcemy dla siebie zrobić jak najlepiej właśnie w tej grze.
Wartości kostek też mają znaczenie, bo my sobie te kości odblokowujemy, kiedy zagrywamy kartę, następnie odblokowujemy naszą kość i tą kość sobie możemy wziąć i gdzieś położyć na naszej planszy. No i właśnie jak przekroczymy rzekę, to wtedy zabieramy jakąś tam akcję i ona już jest na przykład niedostępna. I wtedy inni gracze muszą tą naszą kość przebić, czyli muszą mieć wyższą wartość, czyli musimy wydawać nasze kryształy, żeby podwyższać wartość na tych kostkach. W każdym razie naprawdę fajna gra. Przede wszystkim ten klimat japoński jest super. Mamy nawet sake jako jeden z zasobów, takie duszki japońskie, także jak ktoś lubi Japonię, to Bitoku bez zastanowienia brać, bo tak jak mówię, no nie jest to prymitywna gra, taka troszkę już bardziej skomplikowana, ale też taka, tak jak mówię, przesycona, jak się już ją pojmie, to się fajnie gra. Też jest troszkę taka schematyczna, ale jakbym miała porównać do, tak jak mówię, innych gier, no to ja uważam, że Bitoku jak najbardziej zasługuje, żeby się znaleźć, no, w mojej 50 za ten japoński klimat, za tą dużą ilość elementów na planszy, za kombinowanie, za interakcję, za dice placement, no i za wiele innych tam aspektów. Jak najbardziej Bitoku zasługuje, żeby być i żeby zwrócić na tę grę uwagę. Na kolejnej pozycji są to Podwodne Miasta. Ta gra była kiedyś u mnie wyżej na mojej liście, natomiast no, tym razem no, inne gry ją troszkę wyprzedziły, natomiast nadal uważam, że to jest bardzo fajne, dobre euro z takim klimatem podwodnym, bo my budujemy sobie podwodne metropolie. My będziemy między innymi takie kopułki, które mamy tam właśnie w pudełku budować, połączenia pomiędzy naszymi miastami, będziemy zdobywać odpowiednie surowce. To, co jest ciekawe i fajne w tej grze, to to, że my mamy na ręce zawsze tylko 3 karty, nie więcej, nie mniej. I te 3 karty po prostu są dla nas takim motorem <laughs> napędowym w tej grze, bo my z tych 3 kart musimy wybrać odpowiednią kartę, żeby wykonać akcję na planszy, a jeśli uda nam się właśnie zagrać właśnie w tym samym kolorze kartę z kolorem, które wybraliśmy na naszej planszy, z naszą akcją, którą chcieliśmy wykonać, to wtedy otrzymujemy bonus w postaci tego, że po prostu sobie możemy wykonać akcję również z karty. I to jest bardzo fajny mechanizm, bo my w tym momencie patrzymy nie tylko na to, że czy ja w tym momencie chcę zrobić akcję tylko z planszy, ale jeśli zagram odpowiednią kartę, to będę mógł i będę mogła zrobić sobie akcję z jeszcze karty. Dlatego to jest bardzo fajny mechanizm, bo nas troszkę on blokuje, a równocześnie możemy sobie fajnie pokombinować właśnie kartami i akcjami na planszy. Tutaj otrzymujemy punkty na różne sposoby, ulepszamy nasze tunele, ulepszamy nasze kopuły, właśnie te wszystkie połączenia dają nam punkty, w ogóle te budowanie naszych tych właśnie miast pod wodą dają nam punkty, czasami nawet karty dają nam punkty. Te karty też mają różne efekty, bo na przykład znak nieskończoności pozwala nam stale używać jakiegoś efektu na karcie. No i są jeszcze błyskawice, typowo w grach planszowych błyskawica symbolizuje właśnie akcje natychmiastowe, także mamy też różne rodzaje kart właśnie, które możemy mieć albo w swoim obszarze, albo natychmiast je sobie wykonujemy te akcje. No i w każdym razie budujemy te nasze właśnie miasta pod wodą. Mamy 3 karty, zagrywamy karty. Jak mamy taki sam kolor karty, co kolor akcji na planszy, to wtedy możemy też efekt z karty uzyskać. Także taka fajna, ekonomiczna, dobra gra euro.
Na 36. miejscu jest po prostu gra Eldritch Horror i razem bym tutaj powiedziała, że też Horror w Arkham, druga edycja. To są gry, które już mam od bardzo dawna i one mi zawsze dostarczają dużo emocji. One są wyjątkowe, ponieważ ja po prostu najbardziej lubię uniwersum Cthulhu. Jest oczywiście uniwersum Harry'ego Pottera, Władcy Pierścieni, jakieś tam inne uniwersum, ale moje ulubione uniwersum to jest właśnie uniwersum Cthulhu, bo to jest po prostu niebywały klimat. Ja po prostu za każdym razem mam cudowne emocje razem z moimi współgraczami. Już nawet 12 lat temu mieliśmy takie same emocje i za każdym razem te same emocje czujemy w tej grze, że po prostu otwieramy te nasze bramy, boimy się, że tam wyskoczy jakiś potwór, bo zarówno właśnie Horror w Arkham, jak i Eldritch Horror mają ten sam klimat, z tym, że Eldritch Horror jest troszkę szybszą grą i troszkę łatwiejszą grą w porównaniu do Horror w Arkham druga edycja. No i po prostu podróżujemy po planszy, żeby rozwiązywać różne problemy, zagadki, spotykamy różnych ludzi na tej planszy, dziwne sytuacje, dziwne wydarzenia się dzieją, zbieramy wskazówki w postaci tych naszych lupek, możemy stracić poczytalność, każda nasza postać ma inne umiejętności i będziemy mogli też zbierać ekwipunek, także wszystkie te gry mają taki wspólny mianownik właśnie takiej przygody, świetnego klimatu Cthulhu. Jeśli chodzi o Eldritch Horror, to mamy taką skalę, taki tor Omenu i jak potwór dojdzie do końca, no to w zależności jaki to jest potwór, no to przegrywamy grę po prostu. No i właśnie w Horror w Arkham jest podobne właśnie odczucia, że też z tej bramy mogą wychodzić te potwory, my potem musimy je pokonać. Także naprawdę no super są te gry. No ja zawsze będę już po prostu kochać ten Eldritch Horror i ten Horror w Arkham. Z tym, że no tutaj dałam troszkę nisko, ponieważ te gry są dosyć długie i nie są aż takie przystępne jak inne gry, natomiast uważam, że one są jak najbardziej zawsze w moim serduszku, jeśli chodzi o te stare gry, które tak od tych 10 lat, 12 już dostarczają tych cudownych emocji mojego ulubionego uniwersum, jakim jest właśnie Cthulhu. No i właśnie ten Eldritch Horror i Horror w Arkham druga edycja zamykają właśnie kolejną piątkę moich ulubionych gier. I po prostu zapraszam na kolejne zestawienie i wtedy to już będą gry od miejsca 35 do 31.